Cześć kochani. Ostatnio mało mnie tu, <laughs> wiem, ale też, że tak się wytłumaczę na samym początku. Przeprowadzałam się, też bardzo pochłonęła mnie praca wizażysty i kompletnie nie ogarniam mojego życia. Um, ale tak wiosną, z tego co pamiętam, wspominałam Wam na live'ie, że kroi mi się bardzo ciekawy temat na film, ponieważ dostałam fajną propozycję współpracy. No i właśnie jest czas na realizację tej propozycji, bo nie mogłam się oprzeć. Musiałam ją po prostu przyjąć, bo uważam, że jest to super temat i bardzo chciałam przetestować ten produkt. I w ogóle jest to temat bardzo mi bliski, więc dzięki temu dzisiaj pogadamy o mięśniach twarzy, o skórze, o masażu i mikroprądach. Ćwiczeń oraz technik masażu z roku na rok na rynku jest coraz więcej i mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej, ponieważ ta branża fantastycznie się rozwija. I jeżeli chcecie na temat samego masażu przeczytać jakieś ciekawostki, to serdecznie Was zapraszam na mojego Instagrama. Tam znajdziecie post z takimi ciekawostkami. No i jeszcze drugi post, w którym pokazuję taki szybki, minutowy masaż twarzy, który możecie zastosować nawet codziennie podczas wsmarowywania serum. A co do dzisiejszego filmu, to zapewne zainteresuje Was rozkład jazdy. Znajdziecie go oczywiście w opisie. Podzieliłam ten film na takie części. Omówię działanie skóry i mięśni twarzy, sam wpływ jakby masażu na naszą twarz i na wygląd naszej twarzy, technologię mikroprądów, no i przeprowadzę Was przez cały zabieg z Bearem od Foreo, którego używam od trzech miesięcy. I dla tych z Was, którzy są tutaj pierwszy raz, dodam, że mam trzydzieści jeden lat i nigdy nie korzystałam z zabiegów medycyny estetycznej. A tak w ogóle to wtrącając, na początku przeczytałam takie fajne zdanie ostatnio w książce o jodze twarzy, że mm, skóra, że skóra, twarz jest jak gumka aptekarska. Im bardziej ją naciągamy, tym bardziej traci swoją rozciągliwość. E, całą bibliografię, z której korzystam, również znajdziecie w opisie. W ciele człowieka znajduje się około sześćset czterdzieści mięśni. No i pewnie nieraz słyszeliście jakieś dobre rady, że żeby zachować zdrowie, siłę, oczywiście młodość, należy wykonywać ćwiczenia wzmacniające. No dobra, ale ciało ciałem, a na twarzy też mamy mięśnie i to jest ich naprawdę całkiem sporo. No i na korzyść tego ciała właśnie często o nich zapominamy. A ćwiczenia mięśni twarzy również mają korzystny wpływ nie tylko na nasz wygląd zewnętrzny, ponieważ poprawiają między innymi krążenie krwi. Badania dowiodły, że masaż y, Ma wpływ na poprawę krążenia i dostarczania krwi do skóry oraz do mięśni, co też ma bezpośredni wpływ na chociażby elastyczność, ujędrnienie naszej skóry, no i przede wszystkim spłycenie już istniejących zmarszczek. Żeby dokładnie przedstawić Wam ten cały dobrostan płynący z masażu, chciałabym omówić przede wszystkim działanie naszej skóry i nie tylko naszej skóry, więc rozbiję ją na warstwy. Tym samym będzie trochę biologii. Jeżeli nie chcecie słuchać takich technicznych informacji, do czego Was oczywiście zachęcam, to możecie przewinąć dalej. A ja zajmę się tą skórą. Nasza skóra składa się z trzech warstw. Naskórka skóry właściwej i tkanki podskórnej. Naskórek to jest ta wierzchnia warstwa, którą widzimy, która tworzy taką barierę wodoszczelną, ale w sumie tu nie chodzi o to, że chroni nas po prostu przed wodą, tylko ogólnie chroni nas przed czynnikami zewnętrznymi, chociażby takimi jak zanieczyszczenia powietrza. Druga warstwa to skóra właściwa, czyli to jest ta środkowa warstwa, której już nie widzimy i znajdują się w niej między innymi białka, czyli włókna kolagenu, które nadają skórze elastyczność i elastyny, która nadaje jędrność i siłę. Na tych dwóch nam bardzo, bardzo zależy, ale nie tylko na nich. Są tam też ym, elementy układu limfatycznego, czy na przykład naczynia krwionośne. Oczywiście znajduje się w tej warstwie dużo więcej rzeczy, takich jak włosy, ale one nie są nam potrzebne w dzisiejszym filmie, więc nie będę o nich <laughs> mówić. No i ta skóra właściwa odpowiada nie tylko za jędrność, ale także chroni nas przed stresem, o który nie ciężko w dzisiejszych czasach. Trzecią i ostatnią już warstwą jest tkanka podskórna, która przede wszystkim odpowiada za amortyzację. Nie będę się na jej temat bardziej rozgadywać. I też mam złą lub dobrą wiadomość, zależy z jakiej perspektywy na to patrzeć. Nasza skóra zaczyna starzeć się już od dwudziestego piątego roku życia. Jednak pozwólcie, że skupię się na kolejnej warstwie, którą są mięśnie. Właśnie te mięśnie, mięśnie twarzy. Mięśnie twarzy, głowy, szyi, języka. Każdy z nich ma swoją funkcję, ale główna funkcja mięśni twarzy to jest nasza mimika. Za nią odpowiadają i przy okazji fundują nam zmarszczki mimiczne. Ostatnią warstwą, obiecuję, już ostatnią, są kości, które z wiekiem zmniejszają swoją gęstość i objętość. No i do czego ja zmierzam tym długim wstępem? Po co ja w ogóle to wszystko mówię? Po to, że każda z tych warstw, którą wymieniłam, ma bezpośredni wpływ na te warstwy, które znajdują się obok i jest też bezpośrednio połączona z masażem i ćwiczeniami twarzy. Mniej więcej wygląda to tak, że jak ćwiczymy mięśnie twarzy, to mięśnie zyskują na sile, rozluźniają się też przy okazji i powiększają swoją objętość.
Ma to wpływ bezpośrednio na skórę, ponieważ nas, nasza skóra staje się dzięki temu jędrniejsza, mamy lepszy przepływ krwi i jest też taka bardziej elastyczna, bardziej promienna. No i ma to też wpływ na kości, ponieważ jak zwiększają swoją objętość mięśnie, to troszeczkę równoważy to atrofię kości. A nasza skóra, ogólnie nasza twarz, odwdzięcza nam się pięknym i promiennym wyglądem. Przechodząc jakby do samego masażu, to masaż ma bardzo długą historię, ponieważ stosuje się go mniej więcej od trzeciego wieku przed naszą erą. Ale nie będę tutaj opowiadać o historii masażu, tylko chciałam Wam powiedzieć o pewnej ciekawostce, ponieważ przeprowadzono badanie, w którym uczestnicy przez dwadzieścia tygodni stosowali tak właściwie jogę twarzy, ćwiczenia mięśni twarzy. No i to badanie wykazało, że po tych dwudziestu tygodniach wyglądali o trzy lata młodziej. Nie tylko jakby wyglądali, ale też ich skóra była o te trzy lata młodsza. Oczywiście nie każdy masaż i nie każde ćwiczenia to powodują, ponieważ ci uczestnicy te ćwiczenia wykonywali przez trzydzieści minut dziennie, codziennie przez dwadzieścia tygodni. I jeśli jednak nie macie czasu na takie ćwiczenia, na to, żeby codziennie je robić, ponieważ nie wiem, macie pracę, rodzinę, dzieci, dzieci, które wiadomo, że wymagają cały czas naszej uwagi, to z pomocą przychodzą mikroprądy. Z takich informacji technicznych na początek to mikroprądy są to prądy o bardzo niskim natężeniu, niemal niewyczuwalne i stosowane często w fizjoterapii. Koniec informacji technicznych, bo przechodzimy do branży kosmetycznej i w branży kosmetycznej te mikroprądy również znalazły swoje miejsce. Zaleca się stosowanie zabiegów z mikroprądami na przykład na zmarszczki, na opadający owal twarzy, na przebarwienia, dla skóry pozbawionej elastyczności, czy nawet nagromadzenie się wody w organizmie. Tutaj jeszcze Wam kilka takich poleceń gdzieś po boku wypiszę. No i kontynuując temat mikroprądów, to zaleca się też stosowanie je z wybranymi kosmetykami do twarzy, czy na przykład do ciała, jeżeli zabiegi na ciało wykonujecie, ponieważ głęboko penetrują skórę i tym samym dostarczają skórze składników odżywczych. No i ogólnie takie zabiegi z mikroprądami są najczęściej wykonywane w gabinetach kosmetycznych lub gabinetach medycyny estetycznej. No ale nie tylko, bo tutaj naprzeciw wychodzi nam urządzenie, o którym mówiłam wcześniej, czyli bear od Foreo, który, który, które funduje nam profesjonalny zabieg w domu i możemy go wykonać nawet jak nie mamy czasu między przerwą na kawę a gotowaniem obiadu, albo na przykład na przerwie w pracy, jak wolicie.
Bear jest o tyle ciekawym urządzeniem, że poza oczywiście pięknym wyglądem, mnie osobiście przypominającym takiego słodkiego misia, chociaż nie jestem do końca przekonana, czy to nie jest, wiecie, siła sugestii przez jego nazwę, ale nieważne. Ten słodki miś łączy w sobie dwie technologie. Tą, te mikroprądy, o których wspominałam już wcześniej, i pulsacje T-Sonic, które znam z innych urządzeń Foreo i po prostu uwielbiam je, bo niesamowicie odprężają. Ale skupmy się na tych mikroprądach. Znajdują się tutaj dwie głowice mikroprądowe, które precyzyjnie rozprowadzają prądy. O samym działaniu już tych mikroprądów powiedziałam wcześniej, ale tak podsumowując, rzeźbią i modelują. A pulsacje T-Sonic delikatnie masują twarz i też poprawiają wchłanianie się produktu. No i jakby na to nie patrzeć, mamy tutaj dwie technologie, a tak właściwie technologię mikroprądową połączoną z tradycyjnym masażem w nowoczesnej odsłonie, czyli dwie sroki złapane za jeden ogon. No i przy okazji jest wodoodporne. I tak ogólnie kontynuując temat, chciałabym Wam powiedzieć dwie ważne rzeczy. Jedna jest związana z Wami, bo odkąd zaczęłam stosować tego Beara regularnie, to po pierwszych dwóch, trzech tygodniach od momentu, kiedy właśnie zaczęłam to robić tak dość intensywnie, zaczęliście mi wysyłać wiadomości na Instagramie, czy ja sobie zrobiłam jakiś zabieg medycyny estetycznej. <laughs> Najbardziej mi się podobała wiadomość od Stasia, który mi napisał, no wyświetla Wam się tutaj, co napisał, czy po prostu mam jakiś filtr nałożony, bo wyglądam, jakbym była po liftingu. Nie, kochani, nie robiłam żadnego zabiegu medycyny estetycznej. Jeżeli bym robiła, to bym Wam o tym powiedziała, a w sumie jedyny, który chciałam zrobić, to było wypełnienie Doliny Łez, ale wybieram się na niego jak sójka za morze. Jak się wybiorę, to dam Wam o tym znać, także śledźcie mnie na Insta, tam na pewno jak już się wybiorę, to pojawi się jakaś informacja. A wracając do tematu Beara, to poza tymi dwoma technologiami, o których wcześniej mówiłam, to Bear jeszcze ma wbudowany anti-shock system i ten system polega na tym, że jakby urządzenie sprawdza odporność naszej skóry i dopasowuje intensywność prądów do, do tej właśnie odporności, dzięki czemu zapobiega powstawaniu podrażnień skóry. To jest bardzo fajne, ponieważ, ym, ponieważ producent poza zaawansowaną technologią zadbał, wprowadzając tą dodatkową technologię, o nasze bezpieczeństwo. Bear jest urządzeniem, które działa z serum na bazie wody, stymulując mięśnie twarzy.
I właśnie tego typu serum bezpiecznie przewodzi mikroprądy, także proszę Was, pamiętajcie, żeby serum, kremem czy żelem przewodzącym używać tego urządzenia. Ja dzisiaj w dzisiejszym filmie na zabiegu, który za chwilę Wam się tutaj pokażę, bo nagrałam go wcześniej, nałożyłam serum serum od Foreo i w ogóle ma świetną nazwę ten produkt. Serum serum. Serum serum. Tak. Nałożyłam ten produkt na całą twarz i dokładnie wmasowałam, żeby produkt się wchłonął przed używaniem urządzenia. W ogóle w, jak odpalicie sobie w aplikacji ten zabieg, to tam jest też umieszczony czas na nałożenie serum, także nie musicie robić tego wcześniej, możecie to zrobić już z odpaloną aplikacją. No i wykorzystując w ogóle dzisiejszy film, postanowiłam sobie zrobić dodatkową porcję z profesjonalnego zabiegu w zaciszu domowym. Przed kamerą. Oto on przed Wami.
Mam nadzieję, że zabieg Wam się podobał. Mnie się bardzo podobał. Ja się zrelaksowałam w międzyczasie i mam takie poczucie, że zadbałam o siebie. No ale przechodząc <laughs> oczywiście do dzisiejszego filmu, po skończonym zabiegu wklepałam sobie dokładnie pozostałości tego serum w twarz i jeszcze przyklepałam to wszystko przed nałożeniem makijażu kremikiem i kremikiem pod oczy, żeby wiecie, żadne składniki odżywcze mi nie uciekły. No i jeżeli chodzi o polecenie masaży, bera czy ćwiczeń mięśni twarzy, to polecam po prostu każdemu. Totalnie, totalnie polecam, polecam każdemu i osobom, które na co dzień skupiają się na ćwiczeniu mięśni twarzy, i osobom, przede wszystkim osobom, które, które kompletnie nie mają na to czasu, bo po prostu wiecie, jakie jest życie i nie zawsze mamy na wszystko czas. A to urządzenie nie tylko jakby dba o nasz kształt twarzy i daje nam jakieś tam możliwości liftingujące, ale przy okazji daje duży relaks i czasem nawet te trzy minuty relaksu wystarczą do tego, żeby poczuć się niczym nowonarodzony człowiek. Także serdecznie, serdecznie polecam i na koniec jeszcze dodam taką złotą myśl, a nie, chciałam anegdotę jeszcze z mojego życia tutaj wykrztusić z siebie, bo ostatnio miałam taką sytuację, że ktoś się mnie pytał o to, ile mam lat i no powiedziałam, że mam trzydzieści jeden, no i dostałam w odpowiedzi komentarz, że trzydzieści jeden lat? Nie no, jaja sobie ze mnie robisz, a nawet jeżeli sobie nie robisz, to świetnie się konserwujesz. Więc przechodząc do tej złotej myśli, mm, nigdy nie jest za późno na to, żeby o siebie zadbać. Dbajcie o siebie, kochani.